Witam. Dzisiaj chciałem pokazać płukanie urobku, co potrzebujemy i co możemy znaleźć na misce. Dla mnie podstawą do czyszczenia materiału jest buteleczka, miska, wiadomo woda, kastra z wodą, urobek i łyżeczka. I od tego zaczniemy. Na początek do miski wrzucam tak 2-3 łyżki. Więcej nie ma sensu, żeby to sobie to fajnie przepłukać. Mamy buteleczkę i jedziemy. No jak widać, 3 złocinki są w pierwszej misce. Zbieramy oczywiście wszystko butelką i płuczemy dalej. Dla pewności można jeszcze raz przepłukać, ale już jeżeli dobrze się robi, to nie powinno być nic więcej. Musimy zwracać uwagę na kolor. Przede wszystkim czerwony to wiadomo granaty, bądź jakieś tam rubiny. No i niebieski to tak są takie podstawowe kamienie szlachetne, czyli szafir i granat.
Bardzo atrakcyjnie wygląda ten urobek. Jest tutaj cała masa granatów, cyrkonów, tylko że niestety wszystkie są małe. Raczej do niczego to się po prostu nie nadaje. Więc nawet tego nie wybieram. Przy doczyszczaniu fajnie jest właśnie wykonywać takie ruchy dookoła trochę miską, żeby dać więcej czasu na opadnięcie wszystkiego ciężkiego na dno. Dopiero gdy już wszystko jest na dnie, przechylamy miskę, musi się zebrać w tym miejscu. Nie płuczemy nigdy do czarnego piasku, z tego względu, że kamienie szlachetne typu właśnie szafir potrafi się odkładać nieco wyżej. Nie jest on tak bardzo ciężki jak złoto, jak granat na przykład. Jest delikatnie lżejszy. Przez co potrafi być lekko wyżej w materiale. No tej wielkości granaty już są warte uwagi. Takie coś już można sobie wyciągać, wybierać. Mniejszych po prostu nie ma sensu. Jest ich cała masa, a zrobić z tym praktycznie nic się nie da.
Wypłukanie całego urobku zajęło mi jakieś pół godziny. To jest takie płukanie dokładne. Wszystko, co było fajne i ciekawe, znajduje się teraz właśnie w tej butelce. Nie ma tego za dużo. I patrzymy dokładniej, co tam się znajduje. Trzeba dokładnie wyczyścić, nie żałować wody, żeby nic nam nie zostało w butelce. Butelka na bok. Tutaj mam fajny kawałek granatu. Ostrość. Wygląda jak cały kryształ granatu. Co się bardzo rzadko zdarza. Super, naprawdę jest. No niestety żadnego szafira tym razem się nie udało znaleźć. Teraz płuczemy do złota. Jak widać, ładnie tutaj jest. Co chwilkę doczyścimy to.
Całkiem duże i fajne. Całkiem ciekawie jak na tak krótki okres kopania w tej rzece. Trzeba będzie tam po prostu wrócić jeszcze parę razy. Taka wielkość złocin jest, no, zachęcająca. Jest dobry znak naprawdę. Na miejscu udało się wyłowić tylko jedną złocinę i dlatego zabieram cały materiał do domu po to właśnie, żeby dokładnie wyczyścić. Pięknie. Moje doczyszczenie polega na tym, żeby butelką wyłowić cały piasek i żeby zostały same złociny na misce. Jeżeli ktoś nie wie, jak sobie poradzić na początku z wyciągnięciem złota do końca, to jest taka moja stara metoda. Kiedyś sam w ten sposób zacząłem robić i po prostu zaczęło się to sprawdzać. U góry zostaje złoto, a na dół zsuwa się cały piasek, więc lepiej jest wyciągnąć piasek, a zostawić złoto na misce. Jeszcze jakaś złocinka się zaplątała. Delikatnie, pomału, bo po prostu z tym nie można się śpieszyć. Im szybciej będziemy chcieli zrobić, tym więcej nam ucieknie.
Wybieramy piasek, a złociny zostają. Powtarzamy ten ruch praktycznie do uzyskania zamierzonego efektu, czyli do wyczyszczenia całkowitego złota. Tak by czarny piasek nawet nie został koło złotka. Odrobina cierpliwości jest wskazana, gdyż małymi ruchami musimy to robić tak, by praktycznie nie było widać ruchu tego piasku, ale żeby oczyszczało nam złoto. Jak już się odłoży trochę piachu, bierzemy butelkę i wyciągamy. Nie za dużo wody, żeby nam tutaj nie pływało po całej misce, tylko tak, żeby zabierało czarny piach. Trzeba uważać, bo niektóre złocinki drobne lubią pływać. Tak jak to przed chwilą się wydarzyło. Wyciągamy piach i wszystko, co tutaj na dół spłynęło. Wypuszczamy wodę. Jak widać, całkiem przyjemnie to wygląda. Z tego, co teraz tutaj widzę na misce, miejsce wydaje się obiecujące. Trzeba tam kiedyś wrócić na dłuższe płukanie, przede wszystkim dłuższe płukanie.
Parę osób się pytało, w jaki sposób zbieram złoto z miski. Zostawiam w tej formie do wyschnięcia na misce i już wszystko złoto, które wyschnie razem z miską, zbieram palcem do fiolki. Z bardziej popularnych znalezisk, takich w zasadzie podstawowych, no to mamy granaty, szafiry, cyrkony. Jakieś fotki dorzucę, tak żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Tak, to jest całe złoto z ostatniego kopania. Dla porównania mój palec. Całkiem ładnie to wygląda, złociny są fajne, grube. Także jesteśmy bogatsi o jakąś 0,1 grama złota. <laughs> Jeżeli filmik się podobał, to subskrypcja, łapka do góry i do następnego.